Nie lubię bezjajecznych polityków. Słyszałem dzisiaj wypowiedź pewnego polityka, akurat gość w porządku, tylko trochę bezjajeczny, który zapytany o to, czy członkowie P Z P R u to komuchy, odpowiedział, że to biznesmeni, a ich przestępczy proceder z lat młodości nazwał uwłaszczeniem nomenklatury. Jak to pięknie brzmi, tak niewinnie, prawda? Dosyć tego pierdolenia. Czym jest to nomenklatura? Nomenklatura to określenie wpływowych ludzi z P Z P R u, którzy służyli Rosji i okradali nasz kraj. Uwłaszczenie to po prostu nadanie własności, czyli zalegalizowanie tego, co ukradli, bez ponoszenia odpowiedzialności. Czyli podsumowując, uwłaszczenie nomenklatury to po prostu legalna kradzież majątku Polaków przez zdrajców, którzy służyli Rosji, bez ponoszenia odpowiedzialności. Dziś ci ludzie nazywani są biznesmenami. Po upadku komuny wprowadzili tymczasowy wolny rynek, żeby wyprać pieniądze, które ukradli za komuny. Potem stawiali sobie za nie różne firmy, media, telewizje, gazety, radio. Dziś ci ludzie uchodzą za biznesmenów. To upadek państwa polskiego. Tacy z nich biznesmeni jak z Palikota, którzy nie potrafią sami rozkręcić firmy, jeżeli nie dostaną pieniędzy z góry. Potem i tak położą firmę. W latach dziewięćdziesiątych mafia rządząca Polską wchodziła do Polaków, którym udało się na wolnym rynku rozkręcić firmę i wyłudzali haracze. Były to albo pieniądze, albo udziały w firmie. Chcieli wyłudzić od jednej z największych firm na świecie produkującej komputery Optimus z Nowego Sącza, ale pan Roman Kluska nie zapłacił haraczu, więc zniszczyli mu firmę. Tak, w normalnych krajach służby bronią swoich firm, tak jak w Ameryce na przykład. A w Polsce służby niszczą polskie firmy. W takim kraju żyjemy. Polska nie jest państwem prawa. Polska jest państwem, w którym rządzą oszuści, złodzieje i bandyci. Nic się nie zmieniło. Zachód dlatego między innymi ma nas za gorszy sort, bo traktuje nas jako tą dzicz ze wschodu, w której ciągle rządzi mafia i korupcja. I zawiść i chęć zniszczenia samych siebie. Dlatego mamy tylu zdrajców, którzy głosują na zdrajców. Jedyna zdrowa i uczciwa część naszego społeczeństwa to ta, która uczciwie pracuje i haruje na całą tą resztę, którą wspomniałem wcześniej. Ach.